Drodzy mieszkańcy Myślenic oraz Chełmu, chcę się z Wami podzielić konkretnymi propozycjami, które są kontynuacją udanych inicjatyw z obecnej kadencji oraz zawierają nowe pomysły w celu dalszej poprawy naszego miasta i życia w nim. Razem z moimi kandydatami do Rady Miejskiej chcę wprowadzić zmiany, które będą korzystne dla każdego z nas. Chcę, aby nasze miasto było bardziej przyjazne dla wszystkich mieszkańców, dlatego zobowiązuję się do wprowadzenia darmowej komunikacji miejskiej dla wszystkich oraz rozwijania połączeń autobusowych na trasie Myślenice-Kraków, dzięki czemu podróże po mieście będą łatwiejsze i bardziej dostępne dla wszystkich. Planujemy m.in. budowę nowej drogi na osiedlu Traugutta, modernizację dróg i chodników przy ulicy Pardiaka na osiedlu Tysiąclecia oraz ulicy Ujejskiego na Dolnym Przedmieściu, budowę nowych miejsc parkingowych przy ulicy Solidarności i budowę parkingu dwupoziomowego na Starym Placu Targowym, tak aby zapewnić bezpieczne i wygodne warunki dla mieszkańców naszego miasta. Przystąpimy do prac związanych z rozbudową cmentarza komunalnego Myślenice Polanka. Jestem za budową nowej sali gimnastycznej przy Szkole Podstawowej nr 2 w Myślenicach, budowy nowych boisk wielofunkcyjnych przy Szkole Podstawowej nr 4, tak aby nasze dzieci miały odpowiednie warunki do rozwijania swoich pasji i umiejętności sportowych. Dla naszych najmłodszych mieszkańców pragnę także wprowadzić bezpłatne zajęcia pozalekcyjne, które pomogą w rozwijaniu ich talentów. Chcę, aby nasze miasto stało się atrakcyjnym miejscem dla mieszkańców i turystów. Planuję posadzić nowe drzewa na płycie rynku oraz w innych częściach miasta, a także zbudować nowe place zabaw i ścieżki rowerowe, tak abyśmy mogli cieszyć się aktywnym wypoczynkiem na świeżym powietrzu. Na Chełmie stworzymy miejsca do integracji i rekreacji mieszkańców. Przez poprawę jakości powietrza chcę dbać o Państwa zdrowie i życie. Dlatego rozszerzymy dotacje w ramach Myślenickiego Programu Wymiany Pieców na zakup pomp ciepła, magazynów energii. Wprowadzimy również dotacje do zakupów rowerów elektrycznych dla naszych mieszkańców. W tej kadencji nie będziemy podnosić podatków dla przedsiębiorców, po to, aby zachęcić do rozwoju lokalnej przedsiębiorczości i tworzenia nowych miejsc pracy. Jestem przekonany, że silna gospodarka lokalna przyczynia się do naszego wspólnego dobrobytu. Drodzy Państwo, zapewniam Was, że moje działania będą skoncentrowane na tym, aby nasze miasto było jeszcze lepszym miejscem do życia, pracy i rozwoju. Dziękuję za Wasze zaufanie i poparcie. Proszę o Państwa głosy i poparcie kandydatów do Rady Miejskiej w Myślenicach z Komitetu Wyborczego Wyborców Jarosława Szlachetki z okręgu numer 1 Myślenice i Chełm.
Razem dla Myślenic!